Witam wszystkich widzów tajemitów. Patrząc na starożytność, widzimy gigantyczne budowle skamieniałości, wielkie artefakty codziennego użytku oraz kości gigantów. Nie wszystkim przychodzi do głowy, że nasza cywilizacja różni się znacznie od poprzedniej proporcjami. Nieumyślnie stawiamy przed sobą wyciosaną kolumnę, zastanawiając się, jak mógł ją wytworzyć człowiek, mając na myśli współczesnego człowieka, nie biorąc pod uwagę proporcji. Kiedy obok granitowych kolumn postawilibyśmy 4- lub 6-metrowego giganta, wszystko nagle stałoby się jasne. I już poszukiwalibyśmy gigantycznych narzędzi, a nie opierali się o młotki, dłuta i przebijaki naszych rozmiarów. To, co było dawniej, było znacznie, ale to bardzo znacznie większe. Na wyspie Sycylia, Włochy, znajduje się miejsce zwane Cave di Cuso, aka Rocce di Cusa, starożytny kamieniołom, mający około 2600 lat. Region ten był wówczas zamieszkany głównie przez Greków, a kamienie z tego kamieniołomu wykorzystywano zwłaszcza do budowy greckich świątyń w pobliskim mieście Selinunte. Kamieniołom założony w VI wieku przed naszą erą przestał istnieć po 150 latach, gdy armia kartagińska zaatakowała Selinunte i całkowicie zniszczyła miasto. Od tego czasu wszystko w tym miejscu pozostało takie samo jak ponad 2000 lat temu. Archeolodzy regularnie prowadzą tu wykopaliska, a miejsce to cieszy się również dużą popularnością wśród turystów, gdyż wszędzie leżą masywne bloki kamienne w różnych stadiach obróbki. Ale najciekawsze są pozostałości kolumn. Miłośnicy historycznych tajemnic i zagadek kłócą się o te kolumny od wielu lat, ponieważ niektóre z nich wyglądają, jakby zostały wycięte w skale za pomocą jakiegoś ogromnego i precyzyjnego narzędzia, jakim jest wiertło. Uważa się, że w starożytności takich wiertarek nie było i gdyby wykorzystano je ręcznie, byłaby to niezwykle kosztowna i złożona produkcja. Niektórzy badacze twierdzą także, że na bokach tych kolumn są wyraźnie widoczne ślady obróbki mechanicznej. Oficjalna archeologia uważa, że kolumny zostały wykute ręcznie przy użyciu zwykłych młotków i dłut. Jednak krytycy uważają, że nie da się utrzymać tak gładkiej geometrii przy użyciu tak prymitywnych narzędzi. I mają tutaj zupełną rację. Często słusznie wskazują miejsca kolumn, gdzie pomiędzy kamiennym cylindrem a skałą wycięto bardzo wąski rowek. Wykonanie takiego rowka za pomocą młotka i dłuta byłoby wyjątkowo niewygodne, a wręcz niemożliwe. Ponadto przy ręcznym wykonywaniu kamiennych kolumn w starożytności zwykle najpierw oddzielano prostokątny blok kamienny, a dopiero potem rozpoczynano jego obróbkę. W przeciwnym razie praca jest po prostu wyjątkowo niewygodna.
Istnieje jednak ciekawa teoria, która sugeruje, że na szczycie kolumny umieszczano duży kamienny kamień młyński o postrzępionej krawędzi, który następnie obracano za pomocą lin lub innych urządzeń i ostatecznie powstawał korpus kolumny. W wielu kamiennych ruinach starożytnych budynków różnych cywilizacji odkryto takie właśnie dziwne dziury o różnym stopniu skomplikowania. Ich kształt jest tak doskonały, że nie pozostawia wątpliwości, że wykonano je jakimś narzędziem przypominającym współczesne wiertarki. Nie wiadomo, jak starożytna jednostka mogła wykonać takie dziury i w ogóle po co je wykonano. Otwory takie można znaleźć w różnych miejscach, czasem bardzo trudno dostępnych, mają różną głębokość, różną średnicę i inny kształt. W Karnaku, będącym ogromnym kompleksem świątynnym w pobliżu Luksoru w Egipcie, można znaleźć wiele przykładów starożytnych wierceń rdzeniowych. Inżynierowie i eksperci górnictwa, którzy widzieli takie wiercone otwory, nie są w stanie wyjaśnić, z jakiego materiału wykonano wiertło, aby podczas pracy zachować tak gładki kształt kanału. Najczęściej naukowcy zakładają, że otwory wiercono ręcznie i przeznaczone były do tego mocowania jakichś belek lub podpór. Brzmi to co najmniej dziwnie. A to, że w takich otworach nigdy nie odnaleziono pozostałości belek i podpór, tłumaczono faktem, że były one wykonane z drewna i rozkładały się przez tysiące lat. Ani jedno starożytne narzędzie, ani jeden rzemieślnik nie jest w stanie wykonać tak gładkiego cylindrycznego otworu w głębi kamienia. Szczególnie wiele pytań pojawia się w przypadku idealnie gładkich wgłębień, które są tak wąskie, że nie mieści się w nich dłoń. Większość tych dziur znajduje się w piramidach w Egipcie i Peru, a także w niektórych innych miejscach, gdzie znajdują się tak zwane budowle megalityczne, ruiny z murami wykonanymi z bardzo dużych bloków kamiennych o nieregularnym kształcie, np. twierdza Inków Sacsayhuaman. Czasami jednak bardzo złożone przykłady starożytnych wierceń pojawiają się w bardzo nieoczekiwanych miejscach, takich jak Norwegia. Akurat teraz widzicie, drodzy widzowie, zdjęcie dziury w kształcie gwiazdy o 7 ścianach, która została odkryta przez pracowników 30 listopada 2007 roku w Volde w Norwegii. Kanał ten wchodzi nieco ukośnie w głąb góry, ale na jaką głębokość? Nie wiadomo. Średnica otworu wynosi 67-70 mm. Kanał przechodził przez dużą skałę i podczas prac robotnicy rozbili go na dwie części, także uzyskali dwa kamienie z siedmioramienną dziurą. Odkryto tam kolejne wiercenie gwiazdowe, ale z jeszcze większą liczbą promieni. Niestety w sieci prawie nie ma informacji o drugim odwiercie. Nie jest jasne, kiedy został znaleziony i jak daleko znajduje się od pierwszego miejsca. Logiczne wyjaśnienie władz Volde było takie, że otwory te wykonano jako otwory badawcze podczas działalności górniczej w latach 30. XX wieku.
Jednak to wyjaśnienie zadowoliło niewielu. Fakt jest taki, że zanim pracownicy odkryli skałę z dziurą, musieli przekopać około 2 metrów darni i kamieni. Miejsce wyglądało, jakby nikt tu nie kopał od co najmniej setek lat, a tym bardziej nie wiercił. A o jakichkolwiek pracach wiertniczych w tych miejscach w latach 30. XX wieku miejscowa ludność nie wiedziała nic. Jednocześnie w tym rejonie od dawna krąży legenda, że w pewne dni od kilku lat w miejscu odkrycia dziury unosił się dziwny dym o barwie żółto-zielonej, pomarańczowej lub czerwonawej. Niestety z jakiegoś tajemniczego powodu na wyraźne polecenie władz robotnicy wkrótce zasypali dół, w którym znaleziono oba otwory i od tamtej pory nikt już go nie wykopywał. W Indiach zachowało się wiele starożytnych świątyń o ciekawej architekturze. Jedną z nich jest kompleks Shravana Belagola w mieście o tej samej nazwie. Historycy datują tę budowlę na X wiek naszej ery. Męska połowa widzów powinna pamiętać, jak na historycznych zajęciach ZPT w szkole obrabiano drewno, z którego robiono potem świeczniki lub coś innego. Tak więc kształt kolumn świątynnych jest prawie taki sam jak tych samych świeczników. Tylko kolumny są wykonane z litego kamienia. Jakoś nie bardzo chce się wierzyć w ręczną produkcję tych gigantów. A jeśli jest to obróbka maszynowa, to filary trzeba by było obrócić na jakiejś ogromnej tokarce z równie wielkim dłutem. Wygląda na to, że świątynia Akana Basadi została w całości wyrzeźbiona na jakiejś ogromnej maszynie. Dużo historii o budowlach można spotkać w Wedach. Wedy to starożytne indyjskie traktaty, które powstały wiele wieków przed naszą erą. Zawierają jednak wiedzę do poziomu, który współczesna nauka osiągnie dopiero za jakiś czas. Czego możemy się nauczyć z Wed, które docierają do nas od niepamiętnych czasów? Po stworzeniu wszechświata słowo Weda jest tłumaczone z sanskrytu jako wiedza, mądrość. Co ciekawe, to słowo ma swój odnośnik w języku rosyjskim, gdzie wiedat znaczy wiedzieć. Wedy są uważane za jedne z najstarszych tekstów na świecie i najwcześniejszy zabytek kultury na naszej planecie. Indyjscy badacze uważają, że powstały około 6000 lat przed naszą erą. Nauka europejska datuje je na czasy późniejsze. W hinduizmie uważa się, że Wedy są wieczne, pojawiły się zaraz po stworzeniu wszechświata i zostały podyktowane ludziom bezpośrednio przez bogów. Wedy opisują wiele gałęzi wiedzy naukowej, np. medycynę, ajurwedę, broń astra shastra, architekturę, shapatya Veda i tym podobne. Istnieją także wedangi, dyscypliny pomocnicze, do których zalicza się fonetykę, metrykę, gramatykę, etymologię i astronomię.
Wedy szczegółowo opowiadają o wielu rzeczach, a badacze na całym świecie wciąż znajdują w nich różnorodne, nieoczekiwane jak na starożytność informacje o budowie świata i człowieka. Tajemna wiedza Wed wzbudzała zdziwienie i zainteresowanie od dawna. Nawet wśród naukowców radzieckich, którym obcy był różnego rodzaju mistycyzm, religie i jakiekolwiek wyznanie, no chyba że w Lenina, Stalina czy wiecznego Breżniewa. Jednak słynny indolog, akademik Georgij Maksimowicz Bongard-Lewin we współpracy z Grigorijem Fiodorowiczem Ilijem opracował w 1985 roku książkę Indie w starożytności, w której zgłębili wiele niezwykłych faktów dotyczących nauki zawartych w Wedach, np. algebrę i astronomię. W szczególności w Vedanga Jyotish rola matematyki Ganita jest wysoko ceniona wśród innych nauk. Jak grzebień na głowie pawia, jak drogocenny kamień wieńczący węża, tak Ganita znajduje się na szczycie znanych nauk w Vedandze. Algebra znana jest w Wedach jako Avyakta Ganita, sztuka liczenia na nieznanych wielkościach i geometryczna metoda przekształcania kwadratu w prostokąt o danym boku. W Wedach opisano zarówno postęp arytmetyczny, jak i geometryczny, na przykład jest o nich mowa Panchawimsza Brahmana i Shatapatha Brahmana. Co ciekawe, słynne twierdzenie Pitagorasa znane było także już w najwcześniejszych Wedach. A współcześni badacze twierdzą, że Wedy zawierają informacje o nieskończoności, o binarnym systemie liczbowym i technologii buforowania danych, która jest wykorzystywana w algorytmach wyszukiwania. Jest to umieszczanie danych w specjalnym wyznaczonym miejscu, aby w przyszłości mieć do nich szybszy dostęp. Astronomowie z nadbrzegów Gangesu twierdzą, że poziom wiedzy astronomicznej starożytnych Hindusów można ocenić także na podstawie licznych wzmianek w Wedach. Na przykład rytuały religijne były powiązane z fazami księżyca i jego położeniem na ekliptyce. Hindusi wedyjscy prócz Słońca i Księżyca znali wszystkie 5 planet widocznych gołym okiem. Wiedzieli, jak poruszać się po gwieździstym niebie i łączyli gwiazdy w konstelacje, nakszatry. Pełne ich listy podane są w Czarnej Jadżurwedzie i Atharvawedzie, a nazwy pozostały praktycznie niezmienione przez wiele stuleci. Starożytny indyjski system nakszatr odpowiada systemowi podanemu we wszystkich współrzędnych katalogach gwiazd. Ponadto Rigveda obliczyła prędkość światła z maksymalną dokładnością. Oto tekst z Rigvedy. Z głębokim szacunkiem czczę słońce, które w połowie Nimeszy pokonuje dystans 2002 jojanów.
Jojana jest miarą długości, Nimesza jest jednostką czasu. Jeśli przeliczymy jojany i nimesze na nowoczesny system obliczeń, otrzymamy prędkość światła wynoszącą 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Jest to bardzo zaawansowana wiedza o kosmosie. Co więcej, Wedy mówią o podróżach kosmicznych i różnych samolotach, wimanach, które skutecznie pokonują grawitację Ziemi. Na przykład Rigveda mówi o cudownym rydwanie. Urodzony bez koni i bez wodzy, godny pochwały trójkołowy rydwan podróżuje po przestrzeni kosmicznej. Rydwan poruszał się szybciej niż myślano, jak ptak na niebie, wznosząc się do słońca i księżyca i spadając na ziemię z głośnym rykiem. Według starożytnych tekstów rydwanem sterowało trzech pilotów i mógł lądować zarówno na lądzie, jak i na wodzie. Wedy podają nawet parametry techniczne rydwanu. Był on wykorzystany z kilku rodzajów metalu i zasilany płynami zwanymi Madhurasa i Anna. Indyjski badacz sanskrytu Kumar Kanjilal, autor książki Vimanas of Ancient India, twierdzi, że rasa to rtęć. Madhu to alkohol wytwarzany z miodu lub soku owocowego, a Anna to alkohol z ryżu lub oleju roślinnego. W tym miejscu należy przypomnieć starożytny indyjski rękopis Samarangana Sutradhara, który mówi również o tajemniczym rydwanie lecącym na rtęci. Jego ciało powinno być mocne i trwałe, wykonane z lekkiego materiału, jak duży latający ptak. Wewnątrz należy umieścić urządzenie z rtęcią i żelazne urządzenie grzewcze pod spodem. Dzięki mocy ukrytej w rtęci, która wprawia w ruch niosący wicher, osoba znajdująca się w tym rydwanie może w najbardziej niesamowity sposób pokonywać duże odległości po niebie. Rydwan rozwija moc grzmotu dzięki rtęci i natychmiast zamienia się w perłę na niebie. Według Wed bogowie mieli rydwany różnej wielkości, w tym te ogromne. Oto jak opisano lot wielkiego rydwanu. Domy i drzewa się trzęsły, a przerażający wiatr porywał małe rośliny z korzeniami. W górach napełnił się ryk, a niebo zdawało się pękać na kawałki lub spadać z ogromną prędkością, wydając potężny ryk załogi lotniczej. Ale Wedy mówią nie tylko o przestrzeni, ale także wiele mówią o człowieku, jego zdrowiu i ogólnie o biologii. Na przykład Grapa Upanishada mówi o życiu wewnątrzmacicznym dziecka. Zarodek, który dzień i noc przebywa w łonie matki, jest rodzajem mieszaniny, jak owsianka elementów. Po 7 dniach staje się jak bańka, po 2 tygodniach staje się skrzepem, a po miesiącu twardnieje. Po 2 miesiącach obszar głowy zaczyna się rozwijać, po 3 miesiącach nogi, po 4 brzuch i pośladki, po 5 grzbiet kręgosłupa, po 6 nos, oczy i uszy, po 7 zarodek zaczyna szybko rozwijać swoje funkcje życiowe, a po 8 jest już prawie gotowym małym człowiekiem.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że nauka europejska w embriologii osiągnęła taką wiedzę dopiero wieki później. Na przykład holenderski lekarz Reinier de Graaf odkrył pęcherzyki jajnikowe dopiero w 1672 roku. Zresztą trudno tutaj w ogóle mówić o jakichkolwiek odkryciach, bo my dzisiaj tylko powielamy to, co zostało już dawno odkryte i prawdopodobnie gdyby nie katastrofy naturalne i ludzka głupota przejawiająca się w niszczeniu wszystkiego tego, co było, moglibyśmy z pewnością latać turystycznie na Aldebarana lub odwiedzać inne układy planetarne. Oczywiście zwolennicy Flat Earth mogliby latać sobie i odwiedzać inne lądy ukryte pod tajemniczym sklepieniem niebieskim. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do Wed. Tam, w Grabha Upanishadzie, mówi się o budowie serca. W sercu jest 101 naczyń krwionośnych, każde z nich należy do kolejnych 100 naczyń, a każde z nich ma 72 tysiące odgałęzień. Proszę bardzo. To tekst sprzed 6000 lat. Pytanie zasadnicze. Jak ludzie posiadający tak zaawansowaną wiedzę mogli na własnych plecach dźwigać kamienne bloki do budowy piramid, które miały być grobowcem dla faraona? Hipoteza ta jednak w tym świetle wiedzy wydaje się niedorzeczna, a nawet głupia. Jeszcze jedna szokująca informacja wyczytana w Wedach. I to nie jedyna niesamowita wiedza zawarta w starożytnych księgach. Połączenie chromosomów męskich i żeńskich w zygocie odkryto w XX wieku, ale wspomina się o nich w Wedach, w szczególności w Bhagavata Puranie. Wedy opowiadają także o budowie i strukturze komórki, a także o mikroorganizmach, których istnienie współczesna nauka odkryła dopiero w XVIII wieku. W Rigwedzie znajduje się tekst adresowany do Ażwinów. Mówi o protetyce i ogólnie o sukcesach medycyny w czasach starożytnych. I wy też to uczyniliście, o najużyteczniejsi, tak że pogrążony w żałobie śpiewak zaczął znowu widzieć wyraźnie. Ponieważ noga została odcięta niczym skrzydło ptaka, natychmiast przyczepiliście do wyszpala żelazną nogę, aby spieszyła się po wyznaczoną nagrodę. I tutaj wiedza bardzo dzisiaj pożądana, bowiem Wedy mówią o procesie wciąż niedostępnym dla naszej medycyny, całkowitym odmłodzeniu organizmu. Zdjąłeś starą powłokę ciała z Hiawany niczym ubranie. Przedłużyliście życie opuszczonego, o niesamowici, i uczyniliście go nawet mężem młodych żon.
Wedy zostały przetłumaczone w minionych stuleciach na poziomie ówczesnych idei, nauki i technologii. Możliwe, że nowe tłumaczenia starożytnych tekstów odkryją przed nami zupełnie nową wiedzę, której współczesna nauka jeszcze nie osiągnęła, ale nami nie oznacza opinii publicznej. Nami może oznaczać określoną grupę ludzi, którzy odpowiednio się podzielą tą wiedzą, o ile dostaną odpowiednią za nią cenę. Jak widzimy tutaj, wiedza naszych przodków była bardzo rozwinięta. Jeszcze jej nie dogoniliśmy. Oczywiście jeśli mowa tutaj o oficjalnych orzeczeniach i oświadczeniach. Ale dla nas jest to drogowskaz, który mówi nam o tym, że wywiercenie idealnie gładkiej dziury w granicie to betka dla kogoś, kto zna budowę serca od podszewki.